Dzisiejsza uroczystość staje się wymownym momentem do uhonorowania i zapamiętania osób i mijającego czasu. Przed nami akt wbicia pamiątkowych gwoździ na sztandar Akcji Katolickiej Diecezji Zielonogórsko-Gorzowskiej. Od dziś widnieć na nim będzie osiem pamiątkowych gwoździ. Pierwszy przywołuje datę powołania Akcji Katolickiej z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Po jego prawej stronie trzy kolejne upamiętniają biskupów diecezjalnych z latami sprawowania urzędu: biskupa Adama Dyczkowskiego, Stefana Regmunta i biskupa Tadeusza Lipińskiego. Zaś cztery po lewej stronie upamiętniają prezesów diecezjalnych: Władysława Drozda, Stanisława Rzeźniczaka, Urszulę Furtak, Ryszarda Furtaka, również z latami sprawowania funkcji. W imieniu biskupów pamiątkowego wbicia gwoździa dokona biskup Tadeusz Lityński, a w imieniu prezesów diecezjalnych Instytutu Akcji Katolickiej Ryszard Furtak. Serdecznie poproszę.